Automatyczne owijanie wokół maszyny uszczelniającej. Nadaje się do kwadratowego pudełka, prostokątnego pojemnika, okrągłego pojemnika, pojemnika na serce, owalnej butelki, ośmiokątnego słoika. Butelka aplikacyjna, puszka, słoik, plastikowy pojemnik, metalowy pojemnik, szklany pojemnik. Maszyna z rolką dociskową z silikonu spożywczego, dobra odporność na zużycie. Konstrukcja uzwojenia jest prosta, a taśmę można szybko wyregulować i wymienić.